I Plusa nie polecam, bo bardzo często mam bardzo słaby internet.
O, w Plusie ja byłam dawno, kiedyś, kiedyś.
Bardzo słaby internet w Plusie. Nie polecam Plusa nikomu. Nie kupujcie abonamentu. 2 miesiące czekałem, żeby mi wyjaśnili, bo mówię do nich w ten sposób. Macie swoich informatyków, może ja coś robię źle, to mi powiedzcie, bo tak może być. Nie, do tej pory nie mam żadnego wyjaśnienia. Składałem reklamację, dlaczego internet mi tak odbiera na filmach. Nie ma. A tutaj mamy bombę, prawie jak atomową.
Poszerzyła się strefa.
Pocisk przyniesiony na manifestację wołyńską. Pamiętamy o Wołyniu i policja pamięta o nas. Nie wiem, czy ten teatr to robi policja i służby, czy ten teatr jest przypadkowy. Dużo wskazuje na to, że nie jest to przypadkowe, ze względu na to, że facet, który to przyniósł, został bardzo łagodnie potraktowany, nie został skuty. Dlaczego skuty? Dlatego, że oprócz tego, co przyniósł, położył, mógł mieć jeszcze coś innego, nóż, broń i inne rzeczy, którymi mógłby razić, gdyby nie był skuty, nawet policjantów. Czyli brak profesjonalizmu. Oni go wzięli tak delikatnie pod rączki, żeby mu tych rączek nie połamać. No i tak mamy
Szeroko zakrojoną akcję policyjną.
tak szeroko zakrojoną akcję policyjną. I ja nie mogę do domu pojechać. Autobus nie jedzie. A bilet mam. Czy pewnie one gdzieś tam jak zwykle jadą bokiem, nie? Bo one już mają oklepaną tą trasę, bo dzisiaj sprawdzałem, to oni mają w razie czego tu nie może przejechać, to one już mają oklepany, ten kierowca już wie. On dostaje z tych tak.
Że jedzie inną?
Tak, tak, oni już oklepane mają. Wszystkie autobusy. To nie jest tak, że nagle i on nie wie gdzie. Nie. Ale jakoś... Także bardzo fajne. Mamy wieczór, nie wiem, która godzina. Córka przylatuje ze Skandynawii, z Finlandii. Zawsze mówię, córka, sprawdzaj, czy samolot macha skrzydłami, bo jak nie macha, to jest zepsuty. I ona mu mówi, ojciec, on nie macha skrzydłami i nie jest zepsuty. Mówię, jak córka była mniejsza, to przynajmniej człowiek wziął za rękę i za nią odpowiadał. A teraz jest dorosła, robi co chce, decyduje o sobie i koniec. I ja mam tyle do powiedzenia, co nic.
Samolotami, które nie machają skrzydłami.
Tak. Ja nic nie mam do powiedzenia.
Nawet na kolano nie można wziąć.
Nie da rady.
I jeszcze jak chce mi dokuczyć, to powie: ty pijaku jeden, bo na przykład pije lampkę wina, to tak jest. No, taka jest cwana. Na tyle kończymy, nie będziemy się wygłupiać. Czekamy na autobus. Pozdrawiam wszystkich.